Cześć, dzień dobry. VE-klasa elektryk, 25 rok. Nie działa tylnia elektryczna. My to nazywamy klapa, nie? Ktoś tam zdiagnozował, silnik jest do wymiany. Silnik jest tutaj z prawej strony. W wersji na UK, nie wiem, może na Europę z drugiej strony. Dostałem nowy i otwieram z paczki. Pierwsze, co zauważyłem, zobaczcie, w środku jakiś plastik lata pęknięty. Może to nie jest istotne, takie ważne. Zobaczę, jak to będę montował. Pamiętajcie, jak kupujecie części oryginalne już teraz, otwierajcie pudełka przy sprzedawcach w sklepie. Naprawdę, rzucają tym gdzieś ludzie, nie wiadomo, skąd to przychodzi. I potem wam mogą nie uznać tego, nie? Zawsze otwierajcie pudełka z jakichś termostatów, jakichś, no z wszystkiego najlepiej, nie? Nawet tarcze hamulcowe. Przy sprzedawcach w sklepie to otwierajcie. Do usłyszenia za chwilę. Boczki zdjęte, bardzo łatwo się ściąga jeden wkręt. Najpierw trzeba górę zdjąć. Jeden wkręt jest pod znaczkiem airbag. Trzeba uważać, żeby tego nie złamać. W dół trzeba ciągnąć. Patrzcie, panowie, łańcuch spadł. <laughs> Jakby mały, to mi łańcuch z rowera spadał, nie? Nie ma tu łańcucha. Ale powiem wam, to rozwiązanie to jest taka patologia, to jest wstyd. Wstyd, to chyba robot robi. Ja robię 40 lat już ponad. Dużo Audi, Mercedesów, kiedyś Audi. Jakie były elektryczne sterowania tylnych klap, jak to było rozwiązane wszystko ze sprzęgłami, żeby nie przycisło dłoni, czy coś w tym stylu. Na przykład dzieciom głowy i takich różnych, to jest kurwa dramat. Zobaczcie, jak to jest zrobione. Silnik, kurwa łańcuch, już się tak wyrażę, i drążek taki, który wychodzi przez ten otwór i pcha klapę do tyłu, nie? Normalna patologia technologiczna. No ja nie jestem inżynierem, ale panowie, coś strasznego, kurwa. Nie wierzę w to. Nie wierzę. Tanio, byle jak, byle szybko. Auto 25 rok. Samochód 25 roku. Jest na gwarancji, nie? Rozwiązanie, patologia. Coś strasznego. Prymitywne jak. Trudno jest mi w to uwierzyć. Zresztą przednie, te boczne rozsuwane drzwi lepiej nie są rozwiązane. Nowy mechanizm godny technologii XXI wieku. Nie wiemy, jakie ma być naprężenie łańcucha, bo skąd mamy wiedzieć? Nie ma napinacza. Prawdopodobnie samo napinający się. No nic, no tylko drwić można z tego, naprawdę. Naprawdę.
Chińczycy robią podobne samochody, no to czy lepiej kupić chiński samochód, no bo cena jest połowę razy tańsza chyba, ja nie wiem, bo się nie znam. U nas jeszcze nie ma na razie, ale żeby w Mercedesie coś takiego zrobić, to jest naprawdę już... Robili im tanio w Chinach, dobijali tylko marży po 400%, po 500 i myśleli, że tak będzie wiecznie wszystko. Że będą tylko zbierać owoce pracy i zarządzać i dysponować pieniędzmi, kapitałem, nie? A że Chińczyk głupi będzie robił za grosze. No panowie, skończyło się. Porsche pada, pomału Volkswagen ma problemy, Mercedes już też ma problemy. Nadchodzi nowa era, tak mi się wydaje. No nic, miłego dzionka. No silnik wymieniony, to dosyć szybko to idzie, to nawet godzina roboty nie ma. Nic tu nie trzeba adoptować, jest wymieniony. No ale to według mnie to rozwiązanie naprawdę to jest... To jak może taki mechanizm zrobić, żeby tak ogromną klapę pchał z jednej strony, tylko tym to linkage mówią. To jest ogromna klapa, nie? Żeby tylko z jednej strony zrobić coś takiego. No nic, no nie pojmuję. No normalnie jak otwieramy, no to przecież za środek ciągniemy i przeważnie albo były jakieś dwa silniki z dwóch stron, że to jest ogromna klapa tylna, nie? No nic, no w każdym razie to tak to wygląda, no żebyście widzieli, jak to wygląda. Łańcuch, silnik elektryczny, łańcuch. Jeszcze zrobię próbę, czy jak coś podłożę, czy tam jest jakieś sprzęgło, on pewnie będzie, że ta klapa się nie domknie i wróci, nie? Tak powinno być. Do usłyszenia potem. Nie wiem, nie będę robił takiego testu, ale wydaje mi się, że to może naprawdę porządnie rękę patrzcie, jaka siła jest, żeby to zatrzymać. To jest kurwa chore. To normalnie zmiażdży rękę. To na tym łańcuchu coś przeskoczyło. Tam kurwa sprzęgła w ogóle nie ma w tym. Nie ma sprzęgła. To jest wstyd, wstyd i hańba. Już się tego nie dotykam. Składam, niech to stąd spieprza, bo porażka. Uważajcie w tych, żeby psu czy komuś nie przycisło ręki, łapy dziecku, bo to widzę, że to tandeta konkretna jest. Stary mechanizm, resztkę klient zostawił. Nie wiem, czy... Ja nie wiem, co się stało, czy ten łańcuch pękł pierwsze, czy to nie wytrzymało, no nie mam pojęcia. To jest straszne obciążenie na to, jak to podnosi.
Amortyzatory wspierają, które tam są, ale nie wiem, czy to oddać na gwarancję. Czy pierwszy łańcuch spadł, a potem ktoś pociągnął klapę i urwał to, nie mam pojęcia. Widzicie, jak to działa? Zamykamy. Muszę tutaj dobrze światło ustawić, żebyście to widzieli. Jak się to zachowuje, ten mechanizm podczas otwierania. No już nie będę tego krytykował. Pokażę wam po prostu. Zobaczcie. No, yeah. I know, cheers. Zobaczcie, jak ta blacha pracuje. Przy zamykaniu mniej. Cały ten wspornik. <laughs> Nie, no nie. No nic, pokazuję wam, żebyście widzieli. To jest dla tych, co krytykują japońskie samochody. To się wszystko tu wygina. A ten odgłos i wibracje to... Jeszcze raz otworzę. No nic, życzę wszystkim miłego, miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie.